Siemanko widzowie! Dzisiaj gramy sobie w YouTuber Life Simulator, a nie O M G! Dzisiaj sobie gramy w YouTubers Life Simulator, a nie O M G, ale <laughs> będę to czytał jako O M G. Yy, ta gra polega na tym, że jesteśmy YouTuberem i jakby tylko o to chodzi w tej grze. Szukałem sobie jakiejś gry o youtuberach. No i... A i tak w ogóle wiedzieliście, że ta gra jest yy, ten? Za pieniądze i ja ją sobie kupiłem kiedyś. Tylko nie wiem kiedy, już nie pamiętam. O! W końcu mi się udało! Jestem najpopularniejszym youtuberem. Chyba youtuberem. Zarządzam własną siecią. Nie było łatwo. Oto moja historia. A i, w, i widzę, przepraszam was za, za, że jest tak mega głośno, ale mama właśnie myje mi podłogę. O! Mężczyzna czy ko... Bieremy takiego włosy. Mm. O Jezu, nie taki. Mm. O, kolor jest. Mm, takie mogą być. Usta mogą zostać. Brody nie chcę. Mm, mm, mogę sobie wziąć. Ro, robi wra... Robi... Znaczy, robi wrażenie... Nie, to robi wrażenie najbardziej. Robi wra... Robi wrażenie... Ro, robi wrażenie! A sto dwadzieścia osiem centymetrów. Akceptuj. Aha, dalej. Yy, wybierz jeden typ osobowości. Super, super gwiazda, bogacz, ekstertafekt, romantyk, imprezowicz, geniusz. Super gwiazda.
Ja jestem taką super gwiazdą. O! O, bo można nie tylko gry, można też nagrywać muzykę, modę i gotowanie. Wprowadź imię. Y, tutaj chcę się na nazwać Dylek. Stójcie. No. Dylek. Dylek. Nice Good Among Us. Nazwa kanału. O! Ho, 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 ho. Dylek. Dylek. Dy... Dylek. Dylek dziewięć dziewięć jeden. Chyba tak jak na YouTubie się nazywam. Czy to jest parodia mojego kanału, na którym teraz jesteście? Czy chcę stworzyć takiego youtubera? Jasne. No i widzimy się w drugim odcinku. Cześć!